Twórcy tego filmu postawili przed sobą niezłe zadanie, ponieważ jak do tej pory filmów, które oparte są na grach komputerowych, no delikatnie można powiedzieć, niezbyt wiele było. Film Assassin's Creed z Michaelem Fassbenderem oczywiście w roli głównej oparty jest, jak się pewnie domyślacie, na cyklu gier, które już od dosyć dawna hulają sobie i bardzo dobrze sobie radzą.
Yeah. The party's just getting started.
His name is Callum Lynch.
Zacznę od komplementu, bo film rzeczywiście bardzo fajnie się go ogląda. Technicznie rewelacja, naprawdę rewelacyjnie jest zrobiony. Scena, właściwie sceny, kiedy on jest w tym właśnie pomieszczeniu, w którym tam są odgrywane te wszystkie eksperymenty, no po prostu mega, rewelacja, świetnie. Ja w ogóle gry nie znam, inaczej, znam grę, słyszałem o niej, aczkolwiek nigdy w nią nie grałem, więc nie mam porównania, ale to, jak technicznie film jest zrobiony, super. Te wszystkie projekcje holograficzne, rewelacja, rewelacja. Dla fanów gier, no bo krótko mówiąc, w inne gry również sobie pykam i wiem, co jest z gry, a co nie. Na przykład scena, kiedy biegną sobie po sznurkach, pod sznurach od bielizny. Rewelacyjnie zrobiona jest, na pewno się takiego, domyślam się, w grze się pojawiło.
You're about to enter the Animus. What you see, hear, and feel are the memories of your ancestor, who's been dead for 500 years.
Skakanie po ścianach też musiało być, albo chociażby ten skok z wieży, to jak najbardziej domyślam się, że w grach się pojawiło. I to jest zrobione świetnie.
Welcome to the Spanish Inquisition.
Technicznie filmowi nie da się zarzucić nic.
What I saw in there, it felt real.
It was.
Jeżeli chodzi o fabułę, to okej, w porządku. Ogólnie poruszamy się w dwóch płaszczyznach. Mamy rok 1492, kiedy właśnie mamy Aguilera, tak bodajże, jeżeli mówię, wymawiam źle, to poprawcie mnie, jest ostatnim asasynem, oraz w 2016, kiedy to postać grana przez Michaela Fassbendera przechodzi przez te wszystkie sprzęty, urządzenia w tym wielkim laboratorium, gdzie okazało się, co się okazało, dowiecie się sami. I fajnie, naprawdę to jest zrobione bardzo fajnie. Fabuła jakoś nie wciągnęła mnie, nie sprawiła, że nagle, o kurczę, ty, ja ci kręcę, musi być druga część, trzecia część, a nie, najlepiej to w ogóle od razu idę do sklepu, kupuję grę i wciągam i gram. Nie, niestety film nie sprawił, że mam ochotę sięgnąć po grę, że mam ochotę sprawdzić, więcej dowiedzieć na ten temat i może sobie poczekać na kolejny film, albo chociażby tęsknić i czekać z upragnieniem na to, aż film pojawi się na Blu-rayu, żeby dodatki wszelkiego rodzaju komentarze reżysera, sprzątaczki obejrzeć, oglądnąć. Nie, niestety jakoś tak wielkiego wrażenia na tym etapie film na mnie nie zrobił.
His name is Callum Lynch. We've traced his bloodline back 500 years to the Assassin's Creed.
Obsada jest fajna, bo co tu dużo mówić, jeżeli pojawia się, no co prawda w roli drugoplanowej oraz w epizodach chociażby Brendan Gleeson oraz Jeremy Irons, którego to naprawdę, no nie można powiedzieć, że jest złym aktorem, bo tak jakby powiedzieć, że Franciszek Pieczka czy Janusz Gajos nie wiedzą, co robią. Nic bardziej mylnego. Jest świetny, jest dobry w tej roli, w tym filmie. Michael Fassbender, tak, tym bardziej, że mówi po angielsku, mówi po hiszpańsku, nie tak dawno w X-Menach mówi po polsku, więc facet jest świetny w tej sprawie. Ale czy czegoś mi brakuje? Nie, aktorsko film jest fajny. Jedyne, co może nie do końca mi się podobało w tym filmie, to są małe rzeczy. Przede wszystkim fakt, że gry miały certyfikat 18, czyli tylko dla dorosłych. A tutaj, proszę bardzo, żeby jak najwięcej ludzi na ten film poszło, 12A, czy tam 12 jak to woli. Nie bardzo. Domyślam się, że napiszcie mi, bo ja w tym momencie, tak jak mówię, w gry nie gram, ale domyślam się, że cała, no powiedzmy, brutalność, rozgrywka, to w grze miało swoją logikę, miało swój sens i tak powinno przełożone być to właśnie na film. I tego tutaj nie ma i to nawet czuć w pewnych momentach, bo bijatyki są rewelacyjne, używają wszystkiego, czego tylko mogą, bo różnego rodzaju są wojownicy, różnych broni używają. I to jest fajnie, ale tak, nie to, że powiedziałbym, że okej, dobra, to musi być tak film krwawy jak Deadpool, bo musi się dziać. Nie, ale czuć czasami, że tak po prostu chamsko, aż normalnie chciałoby się, mówię, no dajcie coś, dajcie coś. Chyba że znowuż powiedzą reżyserzy, producenci, okej, poczekajcie na wersję ekstra fajną, specjalną na Blu-rayu, będzie potem producencka, reżyserska i tak dalej. Ale to mnie nie przekonuje.
We work in the dark to serve the light. We are assassins.
Nie przekonuje mnie również, chociaż aczkolwiek jak dla mnie to była, jak mawia neonówka, oczywista oczywistość. Czyli, że wjazd, autostrada do kolejnej części, bo to było pewne, że domyślam się nawet, że Michael Fassbender pewnie musiał podpisać kontrakt na 2-3 części, jeżeli film się okaże sukcesem kasowym. Czy tak będzie? Tak naprawdę to zależy tylko i wyłącznie od nas, bo my kupujemy bilety, my płacimy za to. Ja filmowi daję 7 na 10 i troszeczkę jest, można powiedzieć, już nawet nadwyrost ta ocena, gdyż spodziewałem się, że będzie fajnie. Czy to jest jeden z filmów, które chciałem zobaczyć? Tak, gdzieś tam z tyłu głowy był, że Michael Fassbender, no to w ogóle jest dobra sprawa, tym bardziej, że jak już mówię, gra Assassin's Creed ma już wiele, wiele lat. Spokojnie, nie gram, ale przygotowuję się i dokładnie wiem, o co chodzi. I miałem nadzieję, że będzie fajniej. Niestety, jak dla mnie, delikatne rozczarowanie. Delikatna czkawka na początek roku i mam nadzieję, że teraz już będzie tylko i wyłącznie lepiej.
What do you want from me?
Your past. You're about to enter the Animus. What you see, hear, and feel are the memories of your ancestor, who's been dead for 500 years.
Wait a minute!
No cóż, tylko czekać na kolejne części, jeżeli oczywiście będzie sukces kasowy i artystyczny, bardziej kasowy niż artystyczny w przypadku takich typu filmów, więc wydaje mi się, że kolejne części powstaną. Mam nadzieję, że poprzeczkę podniosą sobie wyżej. Oczywiście pamiętajcie, gdzieś tutaj będzie pewnie albo w opisie konkurs na 10 najlepszych filmów minionego roku 2016 oczywiście i najgorszych waszym zdaniem. Macie czas do 26, żeby głosować. Wejdźcie, sprawdźcie na kanale, jest osobny filmik temu poświęcony. A z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo i widzimy się niedługo. Cześć!